Лариса Задорожна, Олексій Бурлаков. Доєднати до нашого ефіру Якоба Гурніцького. Він зараз має бути на зв'язку зі студією. Це журналіст і кореспондент. І будемо говорити на про створення нового простору у Львові. І Якоб Гурніцький залучений до цього процесу. Пане Якобе, доброго дня. Доброго ранку. Доброго ранку, чи добре. Właśnie, co to za nowy przestrzeń? Dlaczego on przeznaczony? czemu ulwowie w Lwowie? Rozkażcie nam proszę No to po kolei może powiem dlaczego we Lwowie. To kiedyś było miejsce, w którym kupowały się bilety kolejowe, jedno z dwóch miejsc. I właściwie każdy we Lwowie je zna. Bo przynajmniej kupował tam bilety raz, ale znam bardzo dużo ludzi, którzy spędziło tam mnóstwo czasu. Здавайте зробимо паузу. Тому, пані робиться. Настя нам так, перекладе. Так, так. <ріст> у Львові це, цей простір розташований у місці, де раніше купували залізничні квитки. Mm -hmm. Загалом таких місць було два, і всі точно знають це місце, і не раз там стояли у чергах. І потім то місце стало пусте, е, ніщало е, і. wydawnictwo czoven wygrało przetarg na to, żeby otworzyć tam nowe miejsce. I po tym co miejsce pustowało, i późniejsze wydawnictwo czoven otrzymało możliwość własne tam stworzyć przestrzeń. No i teraz już wiemy, że to miejsce będzie nazywać się historia, historia, czy po prostu historia. I będzie to miejsce, w którym będzie można. No takie połączenie klubu, księgarni radia, biblioteki, muzeum, czyli miejsca do którego można wejść, żeby nie tylko się napić kawy, ale żeby poszukać dobrych historii. І тепер ми знаємо, що буде називатися цей простір історія, і це буде таке поєднання клубу, також радіо, книгарні, і там можна буде не тільки попити каву, а також і дізнатися і поділитися історіями. А от, до речі, у вас на Фейсбуку написано, що це новий простір розташований у самому серці Львова, з місією служити найкращим історіям. А про що власне ці історії будуть? No bo my wychodzimy z założenia, że książki to nie jest już tylko jedyny sposób, w jaki ludzie szukają historii. Do tego są podcasty, filmy, gry, wszelkiego typu kolarze, sztuka i tak naprawdę wszystko to chcemy pomieścić. Myśmy za zaczęli o tym myśleć, jako, jaką, jaką rolę pełni księgarnia albo pełniła księgarnia. Kiedyś, sto lat temu, 50 lat temu, a jak się zmieniły nawyki ludzi, i tak naprawdę jak stworzyć takie miejsce, które będzie bardziej nastawione na przyszłość. І власне, ми зрозуміли, що книжки це не єдиний спосіб для пошуку історії. Також існують подкасти, інші різні джерела інформації, ігри навіть, і ось тому ми вирішили власне ці всі способи переказування історії об'єднати і подумали, яку ж роль виконували книгарні раніше 100 років тому, і зробити це більш сучасним, так щоб це було про майбутнє. Jakim czynom może dołączyć się insi dobrodzi, do, do, to po prostyczni ludzie, czy może dołączyć się do tworzenia tej historii? Tak, można. Tylko teraz, żebyśmy. Okej, okay. dzieją się dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, że to miejsce główne, teraz wchodzi w fazę remontu. Myśmy mieli teraz w zeszłym tygodniu takie otwarcie całej jakby instytucji. Był, był, był koncert, występował Sir Żadan i Sabaki. Były różne performance artystyczne i to jest na głównym piętrze, ale otworzyliśmy też w zeszłym tygodniu i to już działa taką. Właściwie to się nazywa dziwna historia. Czyli to jest w podziemiach w piwnicy pod tą główną salą. Takie miejsce, które będzie taką no, artystyczną galerią, małym kinem, no w takim miejscem, które ma bardzo mocno otwierać się na sztukę undergroundową. Так, можна долучитися, і загалом треба пояснити, що відбуваються дві речі паралельно. Зараз цей простір перебуває в ремонті, і відкрили його, попри те, що він в ремонті вже відбувся навіть концерт. Виступали Жадан і собаки, і власне цей простір на основному поверсі. А також є ще під землею зала. Це вже називається дивна історія. Вона і вона служить як галерея, кінотеатр, і там також будуть від... Вповатися різні події. Ну, я ж так розумію, що це не тільки йдеться про українську культуру, так? Якщо Поляк бере участь в створенні такого простору, це ще популяризація польської і, польських книжок і традицій європейський. Так, от що ви вмієте зробити? Не, не, так На start w ogóle mamy chcemy tak robić, że będziemy szukać w szczególności. Wiesz co, ja. Jeszcze po kolei. Ja w zeszłym roku bardzo dużo robiłem reportaży o w szczególności o muzyce undergroundowej e, i o muzyce, która powstaje w ciągu ostatniego roku dwóch w Ukrainie. E, I tam odkryłem bardzo dużo ciekawych zespołów, jest bardzo dużo ciekawych nowych wytwórni no i nie ma też co ukrywać, że wojna ma duży wpływ na całą kulturę i w szczególności jest sporo zespołów nowych, albo takich, które wcześniej istniały, ale ich Twórczość się bardzo zmieniła przez wojnę. І зараз може там вже тумати. Так, так, так. Буде йтися тут про європейський контекст. І загалом багато наш гість шукав і робив репортажів про андеграундну музику в Україні. За два-три останні роки дуже багато чого змінилося. З'явилося багато сучасних гуртів. Війна, звісно, на ці процеси вплинула, але культура дуже розвивається. І є багато чого цікавого, як нового, так і старі гурти. jakie pod wpływem winy zmienili się? Bo tak jak sobie spojrzymy, to w szczególności pierwszy rok dużej e, od, od Full Scale Invasion, to ta twórczość była bardzo taka patriotyczna, taka pompatyczna. Natomiast już później e, ona jest bardziej taka pomagająca społeczeństwu e, tłumaczyć sobie różnego rodzaju traumy. No i staje się trochę bardziej m, kreatywna i bardziej metaforyczna. Na przykład jest duże zespołów, które Ponownie odkrywają bardzo starą y, kulturę ukraińską, folkową, na przykład przerabiają ją potem muzycznie. Jest też część utworów, które na przykład wcześniej były śpiewane w języku rosyjskim, a zostały już teraz y, przetłumaczone i są śpiewane na ukraiński. W związku z czym bardzo dużo się zadziało w tej kulturze. Ona teraz jest, moim zdaniem, w takim ciekawym momencie, że już nie reaguje bezpośrednio na, na, na sam wybuch wojny. Tylko już tak bardziej metaforycznie pozwala, albo pozwala nam, gdzieś znaczy tłumaczy i kreuje rzeczywistość. І Перший рік війни пісні, які створювалися в Україні, вони були такими патріотичними, переважно. А зараз бачимо, що музику створюють українці, таку яка допомагає справлятися з травмами, переосмислювати якісь свої досвіди і переосмислювати, наприклад, також фольк. Якісь традиції не просто реагує на війну, а вже так якось глибше, в більш метафоричний спосіб, пояснює реальність. To czy możemy powiedzieć, że ukraiński underground, ukraińska undergroundowa muzyka jest teraz powiązana z wojną? No to że nie, tylko, nie tylko popularna, ale jeszcze i underground muzyka, pronyzana winą. No tu jest wiele rzeczy się na to łączy. Wojna jednak jest takim czynnikiem, który wymaga i generuje bardzo dużo sztuki i kultury. Bo jednak kultura zawsze reaguje na to, co się dzieje w społeczeństwie a to jest wydarzenie Wielkie. I po prostu zawsze w każdym kraju ogarniętym wojną, w pewnym sensie, tej kultury jest zawsze bardzo dużo. Jeżeli to nie jest jakaś totalna wojna, tylko że jednak w Ukrainie to może norma no, normalnie, ze słowo, ale można tworzyć. Można się przemieścić do innego miasta i po prostu tego jest moje zdaniem dużo. I dlatego w pierwszym cyklu my chcemy, to się będzie nazywać Go Underground. Wynajdywać zespoły, które po prostu w ciągu ostatniego roku, w szczególności, coś wydały, jakiś album, stworzyły coś, i będziemy je zapraszać z całej Ukrainy do tego miasta, nie tylko tam z, z, z Lwowa. I to jest taki pierwszy cel. Drugim będzie wypromowanie tych zespołów, osób już dalej, bardziej w Europie. Настя, uh -huh. так, так, так. Перекладаю, що звісно, що війна це дуже такий важливий чинник, але він і вимагає. Культури Культури у війні насправді багато, бо культура вона реагує. Багато культури у війні зараз, тому що в Україні все ж таки є можливість творити і розвиватися. І, власне, ось в рамках цього простору історія хочуть шукати такі гурти, які створювали музику за останні роки. Запрошувати їх з усієї України, не тільки Львова, а другим етапом вже просувати промувати цих творців в європейському просторі. Пане Якубе, я так зрозуміла, що ви є і воєнним ще кореспондентом. Ви вже сказали про те, що як змінилася культура так, за ці три роки. А от ваші спостереження, як взагалі змінилося українське суспільство в зв'язку з війною? Як змінилася ситуація на фронті, ну з точки зору сприйняття поляка? Ну, трудне питання. Так, як суспільство, то. Ні... Się, oczywiście, że się zmieniło. To wszystko trwa, jest takie bardzo szybkie. Ciężko to uchwycić. Gdzieś, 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 gdzieś taką zmianę, jakbym miał to nazwać, to powiem szczerze, ciężko mi. Sytuacja na froncie, no, to wszyscy, ja powiem z punktu widzenia dziennikarza, no, nie dzieje się aż tyle, ile się działo rok temu, dwa lata temu. Już nie wspomnę oczywiście na, na samym początku. Ta wojna weszła w taki stan spokojny, tak najgorszy dla dziennikarza w pewnym sensie, bo dzieje się niewiele, trzeba szukać innych tematów. Dlatego między innymi ja z kolei już jestem dalej od frontu i szukam takich właśnie miejsc, w których. Chociażby jak ta kultura. Pierwszy materiał robiłem o kulturze, nie wiem, osiem miesięcy po wybuchu wojny i faktycznie wtedy było bardzo to wszystko patriotyczne. A kolejne robiłem pół roku temu i to było coś zupełnie innego. W Charkowie otwierają się jakieś miejsca, w których tworzona jest muzyka techna i muzyka elektroniczna. No bardzo, bardzo ciekawym jest. I naprawdę na takim wysokim europejskim poziomie. Więc tak trochę dookoła odpowiem na to Pani pytanie, bo jest ono trudne i ja się boję, że, że, że nie odpowiem tak głębiej, głębiej jak bym sobie życzył. Насправді це складне питання. На нього складно відповісти доволі глибоко. Звісно, що суспільство змінилося, але все дуже швидко змінюється і важко відслідкувати так напевно. Але з точки зору журналіста зараз на фронті відбувається менше ніж відбувалося. Раніше і зараз війна в такому, звісно, трошки стані фазі, скажімо так, порівняного з спокою, порівняного з початком повномасштабного вторгнення. Тому пан Якуб шукає такого простору для дослідження, наприклад, культури. І перші матеріали, які він робив, вони мали такий більш патріотичний характер. А ті, що робив, наприклад, півроку тому, вони вже насправді зовсім інші. Вони власне про цю нову культуру, про нові способи переосмислення. Ислення, які насправді на дуже високому європейському рівні, пане Яково, дякуємо вам за те, що дякую. ви долучились. Дякую, Якоб Гурніцький, журналіст, польський журналіст, польський кореспондент, який наразі працює у Львові і працює, окрім того, ще й над створенням нового простору у Львові. Тож дякую за те, що долучились до нашої розмови.